Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Drogi słuchaczu i droga słuchaczko, ja nazywam się Anna Antoniak, a to jest mój podcast Słowo Miłości na dziś na kanale Inny Wymiar Sukcesu. Jeżeli słuchasz tego na aplikacjach do słuchania podcastów albo Ludzie Sukcesu, jeżeli słuchasz tego na YouTubie. Kochani, jest godzina dokładnie 6 minut po północy. Dopiero teraz nagrywam dla Was podcast, usłyszycie go rano. Nie miałam jak tego zrobić wcześniej. Mam taki zapieprz, że nie wiem, gdzie mam wsadzić cokolwiek. <laughs> Z jednej strony, a z drugiej strony jestem mega dumna i właśnie dzisiaj chciałam o tym powiedzieć. Czy jesteś z siebie dumny? I czy jesteś z siebie dumna? Dlatego, że ja jestem z siebie dumna i chciałam dzisiaj o tym powiedzieć, dlatego, że dzisiaj przyszły moje książki. I rozumiesz, ja wydałam drugą książkę w tym roku. Miały wyjść one wcześniej, nie wyszły, ale czy to ma <laughs> znaczenie? No nie, bo ja i tak dokonałam swego. I teraz pytanie jest do ciebie, co ty masz w swoim sercu i do czego pcha cię tutaj jakby twoje serce, a czego ty nie robisz, chociaż wiesz, że powinieneś i że powinnaś. I nawet jeżeli to się nie dzieje teraz, albo się nie wydarzyło teraz, kiedy ty sobie tego zamierzyłeś, to a wykona się to, nie wiem, miesiąc później, pół roku później albo rok później, jakie to ma znaczenie? Powiedz mi. Kiedy dotrzesz do celu, kiedy dotrzesz na swój szczyt, posłuchajcie z tego, piękny podcast jest, uważam, wejść na swój szczyt. I to jest niesamowite, bo na sklepie na ludziesukcesu.com, jak sobie wejdziecie, to też powinien być takie nagranie właśnie wejdź na swój szczyt. I tam jest jakby, opowiadam o tym, dlaczego warto mieć marzenia, warto mieć cele i jak je realizować i dlaczego ludzie nie realizują tych celów. I ja jestem mega z siebie dumna, że ja zrobiłam to. Boże, ja to zrobiłam, ty rozumiesz? Wiecie, ja chyba nie, bardzo, może nie nigdy, ale dawno nie pracowałam tak, może jak byłam studentką, to pamiętam, że ja pracowałam bardzo dużo, jeszcze studiowałam, więc jakby cały czas byłam w obiegu, cały czas, cały czas. A ja teraz jakby wiecie, mam firmę, prowadzę konsultacje, mam dom, mam syna, tysiące rzeczy, które muszę ogarnąć. Nagrywam dla Was codziennie podcasty i wydałam 2 książki.
Wow, to jest po prostu wow. Mega się cieszę, mega jestem dumna. I no, to jest... Raduje się moje serce. I ja bym chciała, żeby twoje serce się radowało, kiedy ty osiągniesz swój cel, kiedy ty wejdziesz na swój szczyt. Dlatego, że te małe, drobne kroki, i też jest podcast na ten temat, małe kroki przynoszą wielkie rezultaty. Małe kroki każdego dnia. Wiecie, to było wszystko, ale to wszystko, żeby ta książka nie wyszła. Jedna i druga. Nawet dzisiaj, uwaga, w ogóle miała przyjść tydzień temu, w piątek, czyli na początku października. Przyszła dopiero teraz, dzisiaj, w poniedziałek, czyli po półtora tygodnia jakby dłużej, bo drukarnia też miała jakąś tam sklejarkę czy coś i mieli kilka dni zastoju, pracowali w weekend. No to nie mieli tylko mojego zamówienia, ale mieli jeszcze inne, więc jakby tysiące rzeczy też mieli. Ale ja miałam to wydać w czerwcu bodajże, z tego co pamiętam, czy w lipcu. Zobaczcie, to dopiero we wrześniu jakby poszła promocja i w październiku te książki doszły. Ale czy ja jakby z tego powodu cierpię? No nie. Ja się cieszę, bo ty będziesz mogła i będziesz mógł to przeczytać. Mega się cieszę. Ja po prostu, wiecie, ja będę miała teraz bardzo dużo pracy, <laughs> już cały czas mam, ale ja podpisuję te książki dla Was, dla tych osoby, co kupił pakiet. Ja własnoręcznie podpisuję wszystkie książki, ty musisz to wiedzieć, więc ja błogosławię od razu tą książkę dla ciebie i ja wiem, że jak ty ją będziesz czytać, to ona będzie dotykała twojego serca. Rozumiesz? Więc i będziecie mieli piękny jeszcze prezent w środku i na zewnątrz wymyśliłam coś, więc naprawdę robię to z miłością dla ciebie, bo chcę, żebyś chociaż cząstkę tego, co ja doświadczam i jaką ja mam radość i do jakiego miejsca ja doszłam w mojej duszy i w moim sercu, żeby tobie ją przekazać. Żebyś chociaż troszeczkę wziął i żebyś wzięła ode mnie. Bo jak ją weźmiesz i zaczniesz małymi krokami coś robić, to będziesz z siebie dumny, będziesz z siebie dumna, bo będziesz się zmieniać i twoje życie będzie się zmieniać. I już nie będziesz smutny, smutna, nie będziesz rządzącym, starym albo młodym prykiem, albo babą. I nie będziesz po prostu widzieć tylko w ciemnych barwach, słuchać tego wszystkiego. Kompletnie nie słucham, nie interesuje mnie telewizja, jakieś tam rzeczy, które mówią, wiadomości. Nic w ogóle nie słucham, ja po prostu prę do przodu. I wiesz co, powiem Ci? Nigdy jakby jeszcze od długiego czasu tak dobrze jakby nie idzie mi w każdej dziedzinie prawie. Naprawdę. I jestem mega Bogu wdzięczna za to. Ja po prostu widzę, jak ja się rozwijam w strefie przedsiębiorczości, finansów, rozwoju, duchowości, relacji, po prostu wszystkiego. Naprawdę. Jestem mega za to wdzięczna. Mega.
I nie mam czasu na pierdoły, nie mam czasu na różne rzeczy i jadę z koksem. I teraz sobie myślę tylko, kiedy będę mogła odpocząć, tak żeby się wyciszyć, wyluzować i żeby po prostu oddać się innym rzeczom. I sobie myślę, nie wiem, <laughs> bo będzie długi weekend teraz, jakby ten, co będzie 1 listopad, ale ja będę tworzyć kurs dla Ciebie, Uwierz w siebie. I jeszcze, widzicie, nawet nie ma linka do tego, ponieważ jakby przyszły książki i zajęliśmy się tym, a uwaga, dzisiaj jeszcze wyszło to, że przyszedł pan robić mi drukarkę i przez 1,5 godziny jakby nie mógł jej zrobić, bo tam były różne cyrki. Więc ja myślę, nie, no nie, jak ja mam to drukować teraz? To jest po prostu papiery, księgowa. Muszę do księgowej różne rzeczy dać, wiecie, to jest ogrom. Ale ja jestem z siebie dumna. <laughs> Jestem dumna, to wszystko przesłoniło. To jest nic. Potem się okazało, że strona jakby całe płatności, finanse mi się wyłączyły. Dzwonię do mojej Asi, z którą współpracuję. Asia ogarnia temat, dzwoni do Przelewy 24. Okazuje się, że zniknęło mi większość zamówień. Ja nie widzę klientów, nie wiem co w ogóle, nie widać tego, co nie zamówili, nie wiemy, co mamy zrobić, a jak mamy te przesyłki, co mamy w <laughs> Nie, to jest w ogóle, to jest cyrk. To jest cyrk. I strona musiała być zaktualizowana 2 dni wcześniej, więc no, dlatego mówię Wam, że <laughs> jest tyle przeszkód, ale jakby mam w tym wszystkim pokój, dlatego że przyszły książki. One przyszły jakby już do południa, bo przyszły około 12, a te rzeczy się działy później. Ale sobie myślę i tak, to jest w ogóle wow. Jestem z siebie dumna. Ja wiem, że to i tak wyjdzie dalej. Dlatego, że Ty przeczytasz tą książkę, a ona być może zmieni Twoje serce, Twoją duszę i zmieni Twoją rodzinę. Więc co te moje małe problemiki w porównaniu z tym, że Ty to przeczytasz i Ty zmienisz siebie. I zmieni się świat wokół Ciebie. Ja sobie myślę, wow, Boże, mówię, to jest niesamowite. Wydałam 2 książki. Działam, pracuję, widzę, jakie rezultaty to przynosi mi, ludziom wokół mnie. Jak moje życie się zmienia, jak zmieniają się życie, jak zmienia się życie innych ludzi, z którymi współpracuję i z którymi pracuję na sesjach online. Jak oni chcą po prostu tych zmian, bo nie widzą jakby wokół, albo próbowali już różnych rzeczy i jakby to nie działa. <laughs> I najlepsze jest to, że jeszcze będzie trzecia książka. Daj Boże, żeby była, żebym miała siłę do tego. Ale dzisiaj <laughs> mówię tak, Boże, Ty powiedziałeś, że ci, którzy ufają Panu, Wzbijają się na skrzydłach jak orły, biegną i nie tracą tchu. Biegną i nie są zmęczeni. Ja sobie myślę, nie, mówię, daj mi tą siłę, mówię, żebym mogła to przebiec i żebym się wzbijała wyżej. I żebym się wzbijała wyżej. I żebym była z siebie dumna, że pokonałam kolejny poziom i weszła wyżej, bo tam widoki są piękniejsze. I sobie myślę, wow, to jest to, to jest czad. Naprawdę mega jestem wdzięczna. Mega jestem Bogu wdzięczna za to. I jestem wdzięczna też za to, że będziesz mógł i będziesz mogła przeczytać te publikacje. Wierzę, że one włożą chociaż jedną rzecz w Twoje serce, w Twoją duszę. I jeżeli jakby zasieje się to ziarno i Ty będziesz je podlewać, to tam wyrośnie coś pięknego. Coś, co ma znaczenie dla Ciebie, nie dla mnie, bo ja znalazłam te swoje rzeczy i dalej je pielęgnuję, ale chodzi mi o Ciebie. I wiesz, jeżeli tak się stanie, to ja Cię proszę, napisz do mnie, bo ja chcę też być z Ciebie dumna. Nie to, że Ty będziesz z siebie dumny, to ja też chcę być z Ciebie dumna za to, że Twoje życie się zmieniło. I ja wierzę w Ciebie, musisz to wiedzieć. Wierzę w Ciebie. I dzisiaj, czyli we wtorek, bo już jest wtorek, będzie live, bo w poniedziałki nie ma już, no bo do końca, a jeszcze dzisiaj byłam, no właśnie, jeszcze od godziny 18 do 22 mnie nie ma, także jestem wyłączona. Więc jutro o 20:30 będzie live na Facebooku, na Ludziach Sukcesu i będziemy mówić o sukcesach, o Twoim sukcesie. I będę właśnie opowiadać o pewnych rzeczach. Także zapraszam Cię i dziękuję Ci za to, że jesteś, że kupiłeś książkę, że będziesz czytać i wierzę, że zasiejesz jakieś ziarno w swoim serduszku i potem wyrośnie coś pięknego. Bo wiecie, z bambusem to jest tak, on jakby jest sadzony i przez kilka lat on nic, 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 a potem jak leci to do góry w ciągu jednego roku, to on kilka metrów rośnie, tak? Dobrze mówię? Chyba jakoś tak właśnie. Więc zobacz. I sobie tak myślę, Boże, to tak było ze mną teraz ostatnie 2 lata, taki była cisza, cisza, a teraz tylko jest taki pum i wystartowałam. I ja chcę, żeby u Ciebie tak było, takie Ty robisz, robisz sukcesywnie, malutkie kroczki, nic nie widać, nic nie widać, a nagle Bóg Ci tak włoży i będzie takie pum! Jest! I Ty powiesz, wow, moje życie się zmieniło. Wow, to jest niesamowite, wow, i będziesz zapalać innych. Tego Ci życzę właśnie. Bądź siebie dumny, jak zrobisz dzisiaj chociaż jedną rzecz, która popchnie Cię do przodu albo przesunie Cię dalej do Twojego marzenia. Bądź siebie dumny. I ja też jestem. Dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia. Wspaniałego dnia, wieczoru, popołudnia, w zależności od tego, kiedy i gdzie tego słuchasz. Być może w 2023 albo i 2025. Nie ma to znaczenia. Dalej w Ciebie wierzę, ściskam Cię i przeczytaj książkę, dotykaj Niech ona dotyka Twojego serduszka, niech Bóg dotyka Twojego serduszka i wzrastaj, a potem Ty będziesz zapalać innych. Bye.